Witamy w Akademii Pampers między nami rodzicami. To miejsce, w którym poruszamy tematy ważne dla przyszłych rodziców, którzy stoją przed wieloma wyzwaniami. Przygotowując się do narodzin dziecka, rodzi się wiele pytań, szukają informacji w różnych miejscach. Często to mamy, siostry, przyjaciółki są tymi, które podpowiadają, jak przygotować się do narodzin dziecka, jak poradzić sobie z nowymi tematami. W naszej Akademii Pampers gościmy ekspertki oraz mamy, które dzielą się swoim doświadczeniem, by pomóc przyszłym rodzicom odnaleźć odpowiedź na nurtujące ich pytania. Jednym z takich tematów, wokół których rodzi się wiele pytań, jest przygotowanie wyprawki dla dziecka. Wiąże się ona z wieloma radościami, ale często też staje się sporym wyzwaniem. Półki sklepowe aż uginają się od asortymentu dla dzieci. Wszystko wydaje się potrzebne, ale czy na pewno takim jest? Kiedy i od czego zacząć przygotowania wyprawki dla dziecka? Dziś porozmawiamy o tym z Sylwią Nowak, aktorką, piosenkarką, która czeka na narodziny swojego pierwszego synka, oraz z Pauliną Kowalewską, położną z profilu Zaufaj Położnej. Dzień dobry, witam Was serdecznie.
Cześć. Dzień dobry. Cześć.
Sylwio, zacznę od pytania do Ciebie. Powiedz, na jakim etapie ciąży zaczęłaś przygotowania wyprawki?
Ja chyba w takim bezpiecznym momencie tak naprawdę. Myślę, że głównie przez to, że te nasze starania były dosyć długie i trudne, bo zajęły nam trzy lata, to podchodziłam do tego jakoś tak na początku na spokojnie. Oczywiście bardzo się cieszyłam, że w końcu się udało, natomiast rzeczywiście do jakby kompletowania wyprawki już tak na pełnej petardzie, mogę powiedzieć, przystąpiłam po połowie jakby ciąży, czyli po tym dokładnie U S G drugiego trymestru, kiedy już, już na spokojnie wiedziałam, że wszystko jest okej.
Mhm.
Też znałam płeć dziecka, mówiąc szczerze, więc wiedziałam mniej więcej w jakim kierunku kolorystycznie chciałabym iść.
Ach. I od czego zaczęłaś swoje zakupy?
<laughs> Chyba już wtedy to już było wszystko <laughs> naraz po prostu. E, zarówno właśnie rzeczy, które będą pierwszej potrzeby, czyli pieluszki, czy, czy jakieś właśnie, nie wiem, chusteczki i tak dalej.
Mhm.
E, tego zaczęłam szukać, które najlepsze i, i w ogóle najbardziej rekomendowane. Oczywiście ubranka.
No właśnie, ale ty powiedziałaś, rekomendujesz, sugerujesz się tym, co podpowiadają ci koleżanki, mama, czy raczej nie, czy masz jakąś listę swoją zakupów?
Wyglądało to dokładnie tak, że na początku wyszukiwałam rzeczy, które widziałam u koleżanek, które się sprawdzały.
Mhm.
Czyli na przykład mówiły mi, na pewno przyda ci się, nie wiem, fotelik bujany, czy tam bujaczek taki, który, który rzeczywiście się mega sprawdza, więc tego szukałam.
Mhm.
A oczywiście ubranka, tak? I, i rzeczy, które wiedziałam, że po prostu gdzieś tam podglądałam u innych. I tak w zasadzie dopiero później, jak już miałam dużo rzeczy sama skompletowanych, to zajrzałam jeszcze do internetu, sprawdziłam jakieś tam listy, które, w których w internecie jest w ogóle mnóstwo takich wyprawkowych.
E, popytałam jeszcze raz koleżanek i e, nie mogę tutaj jakby ominąć jednego tematu moich kochanych obserwatorek, które po prostu dla mnie są naprawdę mega skarbnicą wiedzy i, i od samego momentu ogłoszenia tak naprawdę tej ciąży u mnie na Instagramie czy w ogóle w mediach. One są mi bardzo pomocne i jak tylko rzucę jakieś hasło, to po prostu w moment dostaję zalew odpowiedzi i, no i to jest też dla mnie ogromna, tak naprawdę ogromne źródło informacji.
Mhm. Paulino, powiedz, ile tych ubranek, ile tych pieluszek? Skąd mamy to wiedzieć?
Ja tutaj jako położna jestem bardzo skłonna do minimalizmu i do wybierania tego w jak najmniejszej ilości.
No wiesz, są takie rzeczy jak ubranka, możemy ograniczyć się, ale przy pieluszkach to już tutaj...
Tak, przy pieluszkach zdecydowanie ciężko jest się ograniczyć.
Tak.
Jeżeli chodzi o ubranka, myślę, że zdecydowałabym się na takie pięć sztuk w rozmiarze pięćdziesiąt sześć, jeżeli chodzi o pajacyki, body czy też półśpiochy.
Mhm.
No i rozmiar sześćdziesiąt dwa to już jest częściej wykorzystywany, więc powiedzmy około dziesięciu sztuk w tym zakresie. Natomiast jeżeli chodzi o pieluszki, tego naprawdę będzie schodziło bardzo dużo, bo powiedzmy u noworodka będzie to przy każdym karmieniu. Karmień zakładamy, że jest około osiem do dwunastu na dobę, więc zakładamy, że tych pieluszek od ośmiu, dziesięciu do tych dwunastu w ciągu doby na pewno zużyjemy.
Właśnie też powiedziałaś o tym rozmiarze. Tutaj warto mieć w tym większym rozmiarze również, bo nigdy nie wiemy tak naprawdę, jakiej wielkości urodzi się to nasze dziecko.
Tak.
Moje ważyło cztery i pół kilo ostatnie, więc e, położna miała spory problem, żeby wcisnąć go w te ubranka, <laughs> które ja przyniosłam do szpitala.
Staramy się w takim momencie po prostu upchać tą małą istotkę, ale rzeczywiście pod tym kątem na przykład czasami mamy wykorzystują rampersy, czyli te ubranka, które nie mają na końcu stópek, bo, bo wtedy łatwiej jest po
Mhm.
No tak.
prostu poradzić sobie skarpetką.
Potem można obciąć te stópki.
Dokładnie.
Mm. Ale to właśnie ja też wtrącę tutaj od razu też dostałam informację właśnie od znajomych na przykład, że tych pierwszych, najmniejszych rozmiarów to w ogóle tak tylko kilka sztuk, bo mogą się w ogóle nie przydać, tak?
Mhm.
Że dopiero nawet y, na przykład jedna znajoma mi powiedziała, że u niej się najdłużej utrzymał ten rozmiar siedemdziesiąt bodajże cztery czy
Tak,
Mhm.
siedem, coś.
siedemdziesiąt cztery.
Tak, że to jakby najdłużej rzeczywiście, najwięcej tych rzeczy było potrzebne.
Tak jak są rozmiarówki na przykład pięćdziesiątki, czy nawet czterdzieści cztery, no tych zupełnie raczej nie wybieramy, jeżeli chodzi o wyprawkę.
Tak, tak,
No jeżeli się okaże, że maluszek jest naprawdę maleńki, to zawsze zdążymy pójść i dokupić, a nic się nie stanie, jak doba będzie w pięćdziesiąt sześć czy sześćdziesiąt dwa.
tak. Dokładnie. A dzisiaj jest dostępny. Tak.
Nie?
Chyba że wiemy, że będzie na przykład wcześniak, bo to też na przykład często ciąże bliźniacze kończą się wcześniej i tutaj warto te mniejsze, prawda?
Maluszki, które są przedwcześnie urodzone, najczęściej przebywają w inkubatorze w ogóle w samej pieluszce, więc one nawet nie potrzebują za bardzo e, ubranek. E, generalnie Ale pieluszki pieluszki potrzebują koniecznie, rzeczywiście.
Pieluszki potrzebują. I czy one, czy one są takie same jak dla dzieci w-, urodzonych w terminie?
E, tak, ale to zależy, bo wcześniaki tak naprawdę możemy podzielić na różne maluszki, w zależności od tego, w którym etapie ciąży one się urodzą.
Mhm.
Jeżeli to są dzieci od trzydziestego czwartego do trzydziestego szóstego tygodnia ciąży, czyli tak zwane późne wcześniaki, to tutaj wykorzystujemy na przykład Pieluszki o rozmiarze zero i one naprawdę super się sprawdzają.
Mhm.
Natomiast dla dzieci, które są skrajnymi wcześniakami, bardzo skrajnymi wcześniakami, dzieci, które są naprawdę bardzo maleńkie, dla nich też są dostarczane specjalne pieluszki, na przykład tak, tak, firma Pampers na przykład dostarcza takie pieluszki na oddziały położnicze i te pieluszki są dla takich małych istotek wykorzystywane.
Czyli są takie pieluszki. Okej. Świetnie.
Bo nawet jak jest ten wcześniak późny, to w przypadku, ja na przykład miałam bliźniaczki, bliźniąt, to one z reguły są mniejsze, prawda? I wtedy jednak taka mniejsza pieluszka bardzo się przydaje.
Dokładnie. Często są mniejsze, to prawda, bo jakby dwójka musi się zmieścić razem, ale też nie zawsze. Czasami zdarza się, że oczywiście gabaryty są różne.
Czas oczywiście mam koleżanki takie.
<laughs>
<laughs>
A powiedz, co często rodzice kupują dla maluszka, co tak naprawdę okazuje się zbędne?
Z takich zbędnych rzeczy myślę, że najczęściej są to poduszki, kołderki, no bo tak naprawdę to nie są rzeczy, które rekomendujemy na start.
Okej.
Standardowo staramy się, żeby malec no, był w pieluszce, ubranku, w rożku, śpiworku i tak naprawdę ułożony w łóżeczku, w którym nie ma nic poza mocno naciągniętym prześcieradełkiem, żeby tak było po prostu najbezpieczniej.
Okej.
To bardzo często w tej wyprawce właśnie są te otulacze, takie obijacze wokół łóżeczek, dodatkowo
Mhm.
Tak.
pielu-, jakby te poduszki, kołderki, to są takie elementy, które się nie sprze-, jakby nie sprawdzają do około szóstego miesiąca życia dziecka.
One s- Okej. To ja chętnie skorzystam z tej rady.
Bo to pięknie wygląda, prawda? Kusi oko, a, a jednak okazuje
No.
Tak,
się, że nie jest przydatne i dzięki temu trochę też zaoszczędzimy, bo nie oszukujmy się, te produkty sporo kosztują.
zdecydowanie.
To już wiemy, czego nie kupować, <laughs> a jak wybieramy to, co będzie dla nas przydatne, na co zwrócić uwagę, żeby te produkty były rzeczywiście najlepsze dla naszego dziecka, bo przecież tego chcemy.
Przede wszystkim zwracamy uwagę na składy, na składy zarówno kosmetyków, jak i tych materiałów, z których będą ubranka dla małej istoty.
Mhm.
No i też jeżeli chodzi o pieluszki, tutaj też zwracamy uwagę zarówno na skład, ale też na przykład na chłonność takiej pieluszki.
Mhm.
Zwracamy uwagę na to, żeby była ona nie, jakoś nie bardzo uciskowa dla maluszka, dlatego że no to wszystko może wpływać na jego dyskomfort.
Tak.
Przede wszystkim zwracamy też uwagę na rozmiary, zarówno ubranek, jak i pieluszek, tak żeby to wszystko było do maluszka dostosowywane, bo bardzo często rodzice mówią, ok, ta pieluszka mi się nie sprawdziła, bo na przykład przeciekało, ale może przeciekało dlatego, że był za duży czy zbyt mały rozmiar dobrany, więc tak standardowo przeważnie mówimy o tym, żeby na przykład do szpitala wybierać z ubranek rozmiary pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt dwa, tak jak już
Rozmiar. Mhm.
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 wspomniałam. Natomiast jeżeli chodzi o pieluszki, no tutaj skłaniamy się bardziej ku tym o rozmiarze jeden.
Mhm.
No właśnie, bo tak jak ubranka możemy na wyrost i najwyżej zawinąć te rękawki, <laughs> tak w przypadku pieluszek to już się
Mhm. Jest
Pieluszki nie.
nie sprawdzi,
trudniej.
No.
prawda? E, powiedz, czego absolutnie nie powinno zabraknąć w każdej wyprawce dla maluszka?
No to są te elementy, o których wspomniałam.
Mhm.
Ubranka, ale też przede wszystkim pieluszki. Ich będziemy naprawdę dużo zużywały, zwłaszcza na samym początku.
Mhm.
Tutaj raczej jesteśmy skłonni do tego, żeby na początku jednak były to pieluszki, które są z pewnością te jednorazowe, e, które wykorzystujemy do przestrzeni szpitalnej. To Skłaniam się nawet ku temu, żeby mamy miały ze sobą taką paczkę pieluszek do szpitala. Nie zajmuje to aż tak bardzo dużo miejsca, a rzeczywiście często ten, te pierwsze kubki, czy też mocz w maluszka, u maluszka są w bardzo dużej ilości
Mhm.
Mhm.
oddawane, jeżeli chodzi o noworodki. No i też e, trzeba zaznaczyć, że ta mała istota rzeczywiście okej, załatwi się te dziesięć dwanaście razy, ale czasami ucząc się tego, jak, w którym momencie maluszek kończył się załatwić, zdarzy się, że na, na przykład jednej defekacji zmienimy już trzy razy pieluchę, nie?
Tak.
I więc generujemy naprawdę bardzo dużo.
Albo nam w trakcie zakładania gdzieś, prawda, <laughs> zacznie siusiać i to też się często zdarza, bo przecież jak przebieramy, to się robi chłodniej i dziecko wtedy często zaczyna <laughs> siusiać i już po pieluszce.
To prawda. Bardzo często pod wpływem właśnie rozebrania dziecka jest kwestia oddania mocza, zwłaszcza od chł- u chłopców, więc też polecam przysłonić chociażby mokrą chusteczką albo pieluszką na moment przebierania.
U chłopców. Tak, dla mnie to była bardzo ważna informacja, bardzo interesująca, bo kiedy po trzech córkach, które już są nastolatkami, miałam urodzić synka, to rzeczywiście okazało się, że ta technika przewijania ma znaczenie <laughs> i tutaj odpowiednie ułożenie pieluszki odgrywa dużą rolę.
Zdecydowanie.
Mhm.
Um, powiedz, a dlaczego um, ten wybór właśnie tych pieluszek ma, ma duże znaczenie, bo wydawałoby się, że to zwykła pieluszka, a jednak e, odgrywa sporą rolę to, jaką wybierzemy dla naszego dziecka.
Pieluszka ma bezpośredni kontakt ze skórą dziecka, więc ona musi być o dobrym materiale, powinna być tak, takim elementem, który jest też miękki, delikatny dla skóry dziecka.
Mhm.
No i też powinna być chłonna, bo to też nie o to chodzi, żeby maluszek bezpośrednio po oddaniu moczu od razu czuł się niekomfortowo, bo też od razu, umówmy się, nie zauważymy w stu procentach.
Tak.
Mamy opcje wspomagające w postaci na przykład paska zaznaczającego, czy malec oddał ten mocz, ale
No właśnie.
Świetna sprawa.
bywa też tak, że mamy odpoczywają, śpią i nie zawsze zerkną w tą pieluszkę, więc ta chłonność jest bardzo istotna.
Tak.
Dodatkowo to, żeby ta pieluszka była e, obejmująca maluszka, żeby jakby w pełni dopasowywała się do jego ciała, nie ograniczała mu ruchów, ale jednocześnie e, też nie była zbyt luźna, zbyt tutaj obwisła, że tak to określę.
Mhm.
Mhm.
No właśnie jak ja zauważyłam, że już są pieluszki właśnie z tym wskaźnikiem, e, tak, chłonności, to, to troszkę się ucieszyłam, bo jakby dla nas nowicjuszów, e, no, m, tu-, którzy będą pierwszy raz tak naprawdę mieć styczność z przewijaniem, z, z tą całą sytuacją, no to to jest bardzo, bardzo przydatne i, i myślę, że naprawdę, a kiedyś tego nie było.
Tak. No i też fajnie, że ta pieluszka, że kiedy jest ona chłonna i mm, rzeczywiście dziecko nie odczuwa tego, tak, że zrobiło to, to siku, bo tak naprawdę nawet jakby nie było paska i ta pieluszka nie chłonęłaby tego, to przecież ono by zaczęło płakać, bo byłoby mu niekomfortowo w takiej
Mm.
To prawda, ale te paski są pomocne zarówno dla rodziców, ale dla nas jako położnych też.
sytuacji.
<laughs> Czasami gdzieś tutaj zerknąć jest zdecydowanie łatwiej. Poza tym zwróciłabym też uwagę na rekomendacje, które są dotyczące różnego rodzaju sprzętów, tak jak na przykład Pampers Premium Care ma rekomendacje Polskiego Towarzystwa
Mhm.
Mhm.
Pediatrycznego czy Naczelnej Izby Pielęgniarek i Położnych. To są rekomendacje, które gdzieś byłyby dla mnie priorytetem.
Przyznam szczerze, mnie to osobiście bardzo przekonało, tak jakby to jest dla mnie jakby taki już stempel, który jakby dla mnie świadczy o tym, że to rzeczywiście są najlepsze produkty, jakie mogę zapewnić dla mojego dziecka, synka.
Tak, bo to często jest tak, że mamy mówią jedno, koleżanki mówią drugie, tak? Te pokolenia to się zmieniają, zalecenia, a tutaj jednak mamy instytucję, która jest dla nas, jak kiedy nie wiemy, gwarancją jakąś, prawda?
Tak. Tak. I myślę, że synek się zgadza, bo właśnie się wierci.
<laughs> Potwierdza.
Dla nas, jako dla medyków też wszelkie rekomendacje są e, takim elementem nakierowania na to, na które produkty też powinniśmy zwrócić większą uwagę.
Mhm.
E, I tak samo i rekomendacje, ale tak samo też wszelkie publikacje medyczne, które e, w jakikolwiek sposób obejmują właśnie tę opiekę, pielęgnację jakby
Tak.
Mhm.
noworodka i małego człowieka.
Czy jest jakaś taka rzecz jedna, którą mamy uważają, że była najbardziej przydatna i często powtarzają, kiedy rozmawiasz z nimi?
E, Najbardziej przydatne. I tutaj każdej mamie sprawdza się trochę co innego.
Mhm.
Tak już życie mnie nauczyło, że u niektórych osób naprawdę preferencje są e, bardzo nakierowane, jeżeli chodzi o, o te elementy, które są pomocne. Przede wszystkim są to często pieluszki. Jeżeli chodzi o też pieluszki takie, czy to muślinowe, bambusowe, takie materiały, które są często w pielęgnacji maluszka wykorzystywane.
Tak.
Poza tym zwracają mamy uwagę na ubranka, które na przykład są rozpinane aż do samej stópki. Na przykład jeżeli chodzi o kombinezony, w okresie takim jesiennym, w okresie letnim, takie bardziej właśnie spodenki, takie rampersy z krótkim rękawkiem i, i krótkimi spodenkami, bo też możemy przez dłuższy czas z tego korzystać.
Tak. Tak. Łatwy dostęp, nie? Do dzieciaka.
Do właśnie, dokładnie.
No.
Możliwie naturalne materiały, ale też kolorowe. I tu jest ciekawostka, że te białe bardzo szybko się zabrudzą
Mhm.
No tak.
i często wykorzystywane są na przykład u jednego maluszka, a te, które są kolorowe, czasami rodzice mówią, to jest taki element dekoracyjny, ten takie zabrudzenie od kubki to po prostu e, tutaj już zostanie dla kolejnego maluszka, to się wypierze, ale nie widać w żaden sposób, że, e, że to po prostu jest taki element e, dodatkowy.
Mhm.
E, zwracałabym przede wszystkim uwagę na materiały i jakby rodzice bardzo często o tym mówią, że jeżeli e, nawet mają mniej, jeżeli chodzi o wyprawkę, ale o lepszym materiale, to zdecydowanie bardziej ta wyprawka jest przez nich na dłużej wykorzystywana, niż jeżeli tego jest dużo, ale taki materiał, który bardzo szybko się zużywa.
Mhm.
Mhm.
Mnie się wydaje, nie wiem, czy potwierdzisz, że ta świadomość rodziców wzrasta bardzo, że rzeczywiście zwracają uwagę, nie wiem jak u Ciebie było, na, na jakość tych produktów.
Tak. Zdecydowanie. I ja też właśnie jakby pierwsze co, jeśli chodzi o ubrania, tak, to, to materiał.
Co jest niezbędne w Twojej wyprawce?
No myślę, że tak naprawdę tutaj te wszystkie rzeczy, które już powiedziałyśmy, tak, właśnie te rzeczy pierwszej potrzeby, które są właśnie, no jakby pieluszki to był dla mnie taki numer jeden, no bo, no bo wiem, że tego będzie po prostu schodziło bardzo dużo. Ja może jakby nie, to jest nasze pierwsze dziecko moje, ale mam dwie już starsze siostrzenice, które kiedyś pomagałam siostrze jakby opiekować się i wiem, że po prostu tych pieluszek, tak jak właśnie tu mówiłyśmy, to po prostu jest moment, nie?
Mhm.
E, więc to był, to był, to był taki, te, taka, taka, taka sprawa. No i też właśnie te materiały, czyli ubranka, które są z bardzo dobrych materiałów, naturalnych. Też e, ja chcę karmić piersią i bardzo chciałabym karmić piersią tylko przez pół roku.
Mhm.
E, mam nadzieję, że to się uda, bo to też bywa różnie, możemy sobie zaplanować, a później e, jakby natura płata figle.
Ale dużo jest w głowie, a skoro masz takie nastawienie, to myślę, że się uda z pewnością.
To bardzo bym chciała, tak, oby tak było.
A pomocy też jest sporo, <laughs> myślę, że w
Tak,
Tak.
przestrzeni szpitalnych i poradni laktacyjnych, także w razie potrzeby.
zdecydowanie.
Tak, ale że też jakby chcę tutaj, żeby mąż uczestniczył w tym karmieniu, no to laktator był też niezbędną jakby punktem, który, który musiał się w tej wyprawce pojawić.
Mhm.
No i to tak naprawdę no jakieś takie rzeczy, które myślę, że każdy z nas potrzebuje, czyli no łóżeczko, to wiem, że też chcę, żeby było łóżeczko dostawne, które będzie nam łatwo jakby w nocy pomagało malucha ogarniać. No i myślę, tak,
To jest świetne, polecam rozwiązanie, mi się bardzo sprawdziło, też koleżanki mi <laughs> poleciły. A gdybyście miały dać przyszłym rodzicom jakąś jedną radę, co by to było?
Ja bym powiedziała, żeby się nie stresowali i pamiętali o tym instynkcie, który też będzie działał i będzie się pojawiał.
tak,
Jakby przygotowanie samo w sobie jest bardzo istotne, zarówno jeżeli chodzi o wyprawkę, jeżeli chodzi o ubrankę, jeżeli chodzi o pieluszki, jeżeli chodzi o ten samy cały asortyment laktacyjny, który z pewnością będzie potrzebny i będzie wykorzystywany, ale też, żeby trochę uwierzyć w siebie, w swoje możliwości i w to przygotowanie.
Mhm.
Tak naprawdę my musimy się po prostu nauczyć siebie nawzajem, musimy się nauczyć tej małej istoty, no bo to jest nowy człowiek, którego poznajemy i którego preferencje, predyspozycje też wszystko musimy po prostu na bieżąco poznawać.
tak. No ja w zasadzie to, to, to bardzo, bardzo bym tylko troszeczkę może rozszerzyła tą twoją wypowiedź, że e, też miałam od samego początku coś takiego w tej ciąży, że miałam, powiem szczerze, małe komplikacje. Jakby na początku ta ciąża w pierwszym trymestrze była trochę zagrożona, już później się pod koniec pierwszego trymestru wszystko jakby udało, rozwiązało pozytywnie. E, natomiast miałam taki tydzień jeden, kiedy czytałam bardzo dużo informacji w internecie i które bardzo mi źle robiły psychicznie. I trafiłam do mojej pani, fantastycznej pani doktor, którą po prostu e, ufam jej bezgranicznie.
Mhm.
Ona powiedziała: pani Sylwio, proszę odłożyć ten telefon, proszę nie zaglądać, nie czytać, bo ludzie piszą w internecie bardzo różne rzeczy. Niekoniecznie to ma w ogóle związek z prawdą, a mm, pani sobie tylko może tym zrobić krzywdę, tak? I od tamtego momentu po prostu przestałam czytać.
Mhm.
I też mam coś takiego, że koleżanki mnie pytają na przykład, a jaką książkę przeczytałam, a czy oglądam właśnie jakieś tam e, informacje. Okej, zaglądam sobie na właśnie wasz profil.
To nam miło.
<laughs> Natomiast nie mam takiej potrzeby, żeby po prostu tej wiedzy jakoś bardzo dużo szukać, czy właśnie czytać, nie wiem, ileś tam książek w trakcie ciąży, bo chcę zaufać właśnie mojemu instynktowi i myślę, że, że, że on też dużo mi podpowie.
E, I myślę, że właśnie tutaj też takie wyważenie emocjonalne, że, że na spokojnie jakby to wszystko... Kurczę, no nasze mamy kiedyś nie miały w ogóle dostępu do internetu, nie miały dostępu do, do wielu źródeł i sobie świetnie dawały radę, tak?
Kiedyś mieliśmy rodziny wielopokoleniowe, kiedy mama, babcia, córka, ciotka, wszyscy żyli w jednym domu blisko siebie i ta wiedza gdzieś przychodziła naturalnie, bo mogliśmy obserwować, jak te dzieci, prawda, są wychowywane, przewijane.
Mój tata, ja tylko wtrącę, mój tata jest jednym z wielodzietnego rodzeństwa, ich było ośmio, ośmioro, więc jakby to i też jakoś sobie radzili, tak?
Mhm.
Więc, więc myślę, że też na spokojnie naprawdę i tutaj też opanowanie w tej wykompletowaniu wyprawki też jest bardzo, myślę, istotne, bo jak e, naprawdę no, jest bardzo duży asortyment, jest też bardzo dużo reklam, e, bardzo dużo takich jakby myślę, że pokus, które mogą sprawić, że będziemy emocjonalnie pewne rzeczy kupować, które się na przykład właśnie w ogóle nie, nie przydadzą, tak?
Tak.
Więc jakby na spokojnie przemyśleć, właśnie poradzić się, poszukać e, poleceń i, i, i myślę, że z takim spokojem w głowie to, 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 to na pewno jest lepsze, tak?
Mhm.
Też mam taką jedną podpowiedź, jeżeli chodzi już o przygotowanie zarówno dla rodziców, ale też dla Ciebie. Jeżeli chodzi o ten pierwszy moment do szpitala, te najbardziej potrzebne rzeczy, to z pewnością będą te ubranka, powiedzmy pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt dwa, rożek, Pampers, powiedzmy te dwie sztuki na salę porodową, później całą paczkę na oddział położniczy i mokre chusteczki.
Mhm.
To jest taki must have na początek i polecam otworzyć rożek, spakować wszystko do środka, czyli pampersy, chusteczki, ubranka, zawinąć razem i wpakować siatkę.
Mhm. Do środka.
Później, kiedy prosimy tatę o to, żeby podał te rzeczy, to tata wszystko podaje razem i jest wszystko takie bez stresu dodatkowo.
To ma wszystko razem, w komplecie, tak.
Już ten instynkt na samym początku działa też u taty, że ja wiem, tutaj mam przygotowane przecież, tutaj wszystko jest dla dziecka.
Tak. Tak. Przyznam szczerze, dokładnie taką samą radę usłyszałam w szpitalu jakby, więc, więc myślę, że to jest bardzo przydatne.
Tak. Kwestia właśnie zaufania temu instynktowi, ale też takie przygotowanie delikatne, żeby już się nie stresować na start.
Tak, tak. No ale to też można zaplanować, właśnie przemyśleć, tak, że będzie taki moment, w którym będzie to wszystko w jednym, w jednej sekundzie potrzebne, nie?
Mhm.
Dokładnie.
Takie podpowiedzi są bezcenne. Kochane mamy, ufajcie instynktowi i szukajcie wiedzy w sprawdzonych źródłach, takich jak na przykład nasza Akademia Pampers między nami rodzicami. Dziękuję serdecznie, że byliście dzisiaj z nami i zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Ja bardzo dziękuję. <laughs>
Dzięki.